Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Wasteland. Dzisiaj chciałbym wam pokazać bardzo cenną wskazówkę, jeśli chodzi o to wydarzenie kryjówka Rampusa. Weźmiemy sobie niski poziom trudności i zaraz wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi. No powiem wam, na początku jest to duże ułatwienie i zobaczcie, o co mi chodzi. Bo wiecie, jak podejdziecie do Rampusa, on już zaczyna biegnąć, tak? Te pułapki są nienastawione, przynajmniej ta pierwsza, więc on się tam nie złapie, tak? A gdy będziemy chcieli ją po prostu już nastawić, to podbiegają zbiry. I tak będą podbiegać i tak, ale pokażę wam, o co dokładnie chodzi mi. Zobaczcie. Idziecie sobie, nie podchodzicie do Rampusa. Jakoś, nie wiem, powiem wam, tyle razy to robiłem i nie wpadłem na to, żeby tak zrobić. Wczoraj jakoś to tak, można powiedzieć, przypadkowo odkryłem. I zobaczcie, nie podchodzicie do Rampusa, idziecie po prostu, nastawiacie pułapki. Nikt do was nie wychodzi, tak? Tutaj macie już trzy nastawione pułapki na niego i możecie działać, tak? Jeśli chodzi o początek, bo potem to wiadomo, no już trzeba, jak on się złapie, trzeba ponownie ją nastawić. Zobaczcie, podchodzimy do niego. W pierwszą się nigdy nie łapał, teraz oczywiście się łapie, no i zadaję mu obrażenia, tak? Nastawiamy ją, no już zbiry biegną, jak widzicie. Ja tutaj spokojnie sobie ich załatwię. Dobra. Biegnie kolejny. Ok, i biegniemy. Tamta pułapka jest nastawiona, bo nastawiliśmy. On się łapie i zadajemy mu obrażenia. I zobaczcie. Ok. Tym razem wziąłem sobie lepsze ubrania. O, teraz mamy dwóch. Dobra, to weźmiemy tą broń. I teraz to. Ok. Następny. Powiem wam, że jak na niskim poziomie, to i tak dużo ich wybiega. Ale na wysokim, no jak ma się dobrą broń, to jest to do zrobienia. O dobra, bo on już mnie zauważył. Biegniemy. Szybko do niego. Ajajaj, troszkę z opóźnieniem, ale już zobaczcie. Już na początku ile mu zabraliśmy życia.
Także nastawiamy. Ojej, biegnie kolejny. No właśnie, jak ma się dobrą broń, to wysoki poziom można na spokojnie zrobić, no ale za dużo tego idzie. Nie warto. Dobra, niech mnie tutaj strzela. Kurczę, 3 dynamity. Tu mu zadajemy obrażenia. Dobra, trzeba teraz się tego pozbyć. Aj, jeszcze dostałem. Denerwują trochę, naprawdę denerwują. Okej. Lecimy. No i teraz zadajemy mu. Jeszcze tą nastawimy. Pułapkę. No i mamy to. Zaraz będzie martwy. Kurczę. Dużo tych dynamitów rzuca. Dobra, to jego koniec panowania tutaj leży. No i zobaczcie. No wiadomo, że później no już te zbiry będą nam przeszkadzać, ale tu chodzi po prostu o ten początek, że już mamy te pułapki nastawione. I no zawsze to jest jakaś korzyść na plus. Może wiedzieliście o tym, nie wiem, no ja przypadkowo to tak mówię, pójdę sobie tutaj, patrzę, stoi, stoi, no to nastawiam sobie te pułapki, no i potem zaczynam działać. No i dobra, odebrać teraz nagrodę. No i dzisiaj mi zostało jeszcze odnaleźć wszystkie klucze. No i jeszcze wziąć raz w tym wydarzeniu i dwa razy w oblężeniu stacji. Już pomału zbliżamy się do końca, ale wszystko idzie po mojej myśli. To, co chcę osiągnąć. Znaczy w sumie choinka już ubrana, zostało tylko zdobyć plecak. Okej. Dzisiaj taki krótki odcinek, taka dla Was myślę, że cenna wskazówka. No i co, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!